Nie ulega wątpliwości, że egzamin maturalny z matematyki jest bardzo potrzebny naszym uczniom. A dzisiejszy dzień w szkole przebiega normalnie. Uczniowie przyszli nieco później, na 9:00 i po wejściu na salę rozpoczęli spokojnie swoją pracę.
No właściwie no nie było takie trudne.
Najtrudniejsze wydawało mi się ostatnie zadanie, ponieważ było w nim dużo fizyki jak dla mnie, a ja z fizyką nie bardzo sobie radzę.
Ktoś zemdlał albo nie wiem.
<laughs> Nie, nie.
A taka próbna matura jest potrzebna?
Tak, jak najbardziej.
Dlaczego?
Dla sprawdzenia samego siebie, ile się potrafi, ile się nie potrafi, ile jeszcze trzeba przerobić do tej prawdziwej.
Dlaczego próbna matura?
Z kim?
Z wami.
Co?
Z wami.
Z wami.